Podczas konferencji na tematy śmieciowe niespodziewanie radny Sejmiku Województwa Wielkopolskiego ogłosił.
W M Z G M-ie zwalnia się pracowników kojarzonych z Prawem i Sprawiedliwością, którzy nie byli na eksponowanych stanowiskach, byli na szeregowych stanowiskach za, za skromne pieniądze. Uważamy, że jest to oburzające i dziwię się trochę panu Głowskiemu, że takie rzeczy autoryzuje.
Radny przekonuje, że o tym zwolnieniu windykatora z Miejskiego Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej prezydent musiał wiedzieć, tak samo jak musiał zgodzić się na zatrudnienie byłego wicestarosty pilskiego z Platformy Obywatelskiej w Miejskim Zakładzie Komunikacji. Radny mówi, że jest oburzony takimi politycznymi roszadami na stanowiskach.
Jedyny polityczny element, który się pojawia, to obrona przez radnego z PiSu, swojego kolegi z PiSu. Spytałem, kto to jest, bo, bo prawdopodobnie chyba się nigdy z panem nie spotkaliśmy. Dotyczy to osoby, która niestety nie sprawdziła się na swoim stanowisku, bo zamiast zmniejszać zadłużenie M Z G M u w tym czasie przyrastało. No i to jest chyba wyraźny powód do tego, żeby powiedzieć, że ktoś nie wypełnia swojej pracy należycie.
I jak zapewnia prezydent, nie zna wszystkich swoich pracowników z Urzędu Miasta i instytucji mu podległych, a tym samym ich poglądów politycznych. Z prostej przyczyny. W miejskich instytucjach pracuje około trzech tysięcy osób. Także w starostwie powiatowym dokonują się roszady personalne. Tym razem jednak radny PiS chwali postawę zarządu powiatu.
Gdzie na stanowiskach nie szeregowych, ale tych kierowniczych, strategicznych, gdzie faktycznie potrzebne jest pełne zaufanie, dokonywane były pewne zmiany, pewne zmiany. Natomiast osoby kojarzone z Platformą Obywatelską nie były wyrzucone na bruk z dnia na dzień.
Tylko przesuwane na inne stanowiska, już mniej strategiczne i z niższymi zarobkami. Mowa tu o skarbniku i sekretarzu.
Moim zdaniem każda sprawa powinna być rozpatrywana indywidualnie. Absolutnie nie można nikogo karać za poglądy polityczne, wręcz, wręcz to jest takie, takie małostkowe. Dla mnie osobiście nawet, nawet nie męskie.
A jeśli ktoś się czuje pokrzywdzony działaniem pracodawcy, zawsze może zwrócić się do sądu pracy. Z tym wnioskiem zgadzają się działacze wszystkich opcji.
Poglądy polityczne w Polsce nie są żadną przyczyną, wręcz nie mogą być przyczyną rozwiązywania stosunku pracy. Zostawmy to pracodawcy i pracownikowi i niech rozstrzygnie to sąd. Niech nie rozstrzygają tego politycy, bo w tej chwili jest to kampania wyborcza, mam wrażenie, w wykonaniu pana Porzucka.
Niewykluczone, że coś w tym jest. Marcin Porzucek na własnej skórze przekonał się bowiem, jak bardzo popularność medialna przekłada się na wynik wyborczy.
Ja rozumiem, że jest sezon ogórkowy i politycy próbują też zająć czymś nas, dziennikarzy. Natomiast mam dla nich taką radę, albo niech się zajmą poważną robotą i poważnymi sprawami, a jak nie mają nic poważnego do roboty, to niech po prostu jadą na wakacje i odpoczną.
I z nową siłą i nowymi argumentami, ze schłodzoną głową po wakacjach rzucą się w wir kampanii wyborczej.